Chodzi o sprawy, które są najważniejsze w życiu, czyli takie wartości, tak, które powinny decydować o naszym życiu. Tutaj akurat jest bardzo prosta definicja, ponieważ można by sobie, ja się, żeby tutaj się nie pomylić, ja je sobie nawet ustawię. <laughs> Tak jakoś się złożyło, że mam je obok siebie. Dlatego, że ja mógłbym tutaj się wysilać, wiesz, na jakieś takie odpowiedzi bardzo mądre, prawda, że tak, ważne jest, żeby uczyć się, żeby się doskonalić, prawda, takie rzeczy. I to jest wszystko prawda, ale akurat odpowiedź na to jest oczywista, bo jest to 5 zasad. 5 zasad, którymi się powinniśmy kierować przy każdej rzeczy i sprawdzać, czy są te zasady, nie naruszają tej rzeczy. I ja myślę tutaj, znam na pamięć, ale pozwolę sobie mimo wszystko się tutaj, żeby się nie pomylić w kolejności. Najpierw zacznę od, i to są w sanskrycie rzeczy, czyli będę mówił słowami sanskrytu. Pierwsze, co też jest dosyć istotne, bo każde z tych słów ma bardzo szczególną wibrację, bo ten język jest językiem boskich istot z gwiazd. Sanskryt. To nie jest stąd, tak? I to po prostu, kiedy ja mówię na przykład dharma, a to jest pierwsza ta cecha, która jest taka ważna i powinniśmy się nią kierować, czyli życie w prawości. Ja to zawsze mówię jako życie w prawości, choć tutaj jest prawość, obowiązek, święta droga, tak? Czyli to życie zgodne z prawami wszechświata i wewnętrznym sumieniem. Ale generalnie jest to życie w prawości, czyli na przykład czy to, co robię, czy mam coś zrobić, jest zgodne z tym, że jest to zgodne z tym, że ja poczuwam, że jest to zgodne z moją wewnętrzną prawdą i ja nie naruszam nikogo, nie kłamię sam sobie, czyniąc to, co robię, tak? Czyli to jest ta dharma. Druga rzecz to jest satya, czyli prawda. Nie jest to samo jak życie w prawości. Prawda to jest prawda, tak? Czyli to jest mówienie i życie w prawdzie, czyli można to streścić w ten sposób. Bardzo to jest trudne. <laughs> Bardzo to jest trudne. Państwo spróbujcie sobie tak jeden dzień sobie tak spędzić. Zobaczymy, czy wam się uda. Czyli to samo mówisz, to samo robisz, to samo myślisz, tak? No, nie jest to takie proste. To samo mówisz, to samo robisz, to samo myślisz. Czyli to jest ta jedność myśli, słowa i czynu. Bardzo ciekawe doświadczenie, polecam każdemu. Spędźcie jeden dzień z zasadą sati pełną. Kolejna zasada to jest prema. Prema, czyli miłość. Wiesz, no dla nas ta miłość to jest zawsze kobieta, mężczyzna, prawda? I tutaj taka jest miłość, tak jest postrzegana. My tutaj mówimy o takiej miłości Bardziej do wszystkiego, tak? Żeby promieniowała od nas ta miłość. No, czy tak jest? Nie wiem. W każdym razie jest to dla mnie bardzo trudne, bo jak widzę jakiegoś łachudrę, no to trudno mi, żeby jakoś <laughs> promieniować do niego miłością. Ale też jest to jedna z tych zasad, czyli trzecia zasada. Kolejna zasada to jest shanti. Shanti, czyli życie w pokoju i spokoju. To jest stan wewnętrzny, cisza w sercu, nawet pośród hałasu świata. Taka jest piękna definicja shanti. Czyli to jest nie robienie niczego, co by służyło do na przykład sztucznego wzniecania emocji. To jest w ogóle niebywała sprawa, czyli to wyklucza wszystkie te seriale, filmy. Tak, to narusza shanti, bo jak my na przykład oglądamy jakiś film, tak, i podobał ci się, tak, super, musisz pójść. Dlaczego jest taka słowo? Bo tam jest po prostu sztuczna emocja, tak, tam jest fałsz wprowadzony i to nie jest zgodne z zasadą shanti. <clears throat> I w zasadzie ja, wiesz co, byłem taki jeszcze tutaj omawiając zasadę shanti, dodam tylko, że miałem taką scenę, która mnie bardzo... Widziałem taką scenę niezwykłą. Ja mieszkam niedaleko w Warszawie, ci, którzy mieszkają, to wiedzą, gdzie jest Arkadia, taki ogromny dom handlowy, tak, który jest moim spożywczym, bo ja mam bardzo blisko do tej Arkadii, tam się pojawiam czasami. Tam spotykam zresztą moich tutaj też fanów, takich sympatyków, no nieważne. I ja, słuchaj, byłem świadkiem, widziałem kłótnię dwojga młodych ludzi, on i ona. <clears throat> Oni się kłócili bardzo głośno. Na tyle głośno nawet przystanąłem i tak sobie patrzyłem na nich, wiesz, i wiesz co, miałem takie wrażenie, no oczywiście, broń Boże, się nie chciałem wtrącać, <laughs> podejść do nich i powiedzieć, kochani, zasada shanti jest bardzo ważna, żeby żyć w pokoju, przestańcie się tak z góra. <clears throat> Natomiast na co zwróciłem uwagę? Ona zwłaszcza mówiła w taki sposób, takim podniesionym głosem, jak jest w serialach bardzo często, wiesz. I tak sobie pomyślałem, bo jak ja obserwowałem seriale, zwłaszcza u rodziców, bo to zawsze tam jakoś, bo ja nie oglądam tego, ale jak byłem u rodziców, to zawsze tam mama tam włączała coś, to były sztucznie podniesione emocje tych ludzi. Rozumiesz? Tak nie wyglądają ani kłótnie, ani coś. Oni przesiąkli tym. I niestety w życiu to zagościło, tak? I to narusza shanti i to dlatego na obcych planetach nie ma żadnych seriali, nie ma żadnych filmów. Nie potrzebują sztucznych emocji. No. Ostatnia zasada, piąta zasada, bardzo ważna, czyli zasada ahimsa, czyli niekrzywdzenie, brak przemocy. Tak? Czyli każdą rzecz, którą robisz, musisz zadać sobie pytanie, czy przypadkiem to kogoś nie skrzywdzi. Tak?
Albo że wiesz, to też jest bardzo trudne, bo na przykład idę do, <laughs> jeżeli tak stosować tę zasadę, idę do sklepu kupić twarożek taki, prawda, jak są takie otwierane twarożki. I zawsze się tak zastanawiam, czy ten twarożek, czy to zwierzątko, z którego było wyciągane to mleko, czy ono nie cierpiało, prawda, bo to nie jest takie miłe, jak te zwierzęta są traktowane w tych dojniach, prawda? I no ciężko jest tych 5 zasad stosować, ale trzeba o nich pamiętać. Ja jeszcze raz je wymienię jedną po drugiej, znam je na pamięć, ale jeszcze raz, żeby się nie pomylić, czyli dharma, życie w prawości, satya, życie w prawdzie, potem jest prema, czyli życie w miłości, potem jest shanti, życie w pokoju i ahimsa, zasada niekrzywdzenia. Takie są, i to jest bardzo mądre. Tutaj